Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na przegląd do Action, na nowe, świeże promocje tygodnia. I zaczynam od tej fajnej pówki za pięćdziesiąt osiem niecałe złotych. Wiele razy pokazywana przeze mnie, bardzo ładna, tym razem jest w tygodniu promocyjnym. Kochani, będzie tyle dzisiaj nowości, zostańcie do końca, weźcie sobie herbatę, usiądźcie wygodnie. Będą dzisiaj między innymi też te słoiczki na przyprawy w promocji, dużo zabawek i też coś dla panów, tak więc oglądajcie do końca. Teraz widzieliście fajne pledy, które też są w promocji, no i te drzewka świecące, bardzo one są ładne, wysokość ich to sto dziesięć centymetrów, osiemdziesiąt lampek ledowych i kosztują niecałe trzydzieści złotych. A teraz zobaczcie, co Was czeka w tym tygodniu. I zaczynam od samej góry. Mamy te figurki, e, balony przecenione na niecałe sześćdziesiąt złotych oraz wspaniałe dziadki do orzechów, które kosztują niecałe dziewiętnaście złotych. I tutaj macie kilka opcji do wyboru, między innymi właśnie, e, ten czerwony z barwami niebieskimi i tutaj ten z tą szatką zieloną. W tym tygodniu nie mogło zabraknąć promocji na lampki świąteczne i tutaj macie między innymi takie lampki, osiemset lampek ledowych, ciepłe światło, kosztują niecałe sześćdziesiąt złotych. Te lampki były ostatnio też w promocji. Mamy tutaj lampki świąteczne, sto pięćdziesiąt niecałe złotych i aż dwa tysiące lampek ledowych. Obok mamy tysiąc dwieście pięćdziesiąt lampek za niecałe dziewięćdziesiąt złotych. I za chwileczkę zobaczycie jeszcze mniejszy zestaw. Tutaj jest dwadzieścia pięć metrów, tak więc dużo. I tutaj macie sto siedemdziesiąt lampek. Jest tutaj też taki pierścień, kosztują niecałe dwadzieścia osiem złotych. I zaczynam od fajnych teraz zestawów w takich pudełkach. I tutaj macie lampki świąteczne, dwadzieścia niecałe złotych. Zobaczcie, w takim fajnym pudełku zielonym sto czterdzieści lampek ledowych. Obok za niecałe sześćdziesiąt złotych znajdziecie pięćset czterdzieści lampek ledowych.
No i największy zestaw za stówkę i tutaj macie siedemset dwadzieścia lampek LEDowych i zobaczcie, można podwiesić właśnie na, e, dachu, bądź nawet można pokombinować coś z balkonem, bądź z dużym tarasem, to naprawdę pięknie wygląda. Kolejne już są takie mniejsze zestawy i tutaj macie wielokolorowe sto lampek LEDowych za niecałe dwadzieścia złotych, ale też jeszcze ciepła biel jest, również sto lampek za dwie dyszki. Kolejne dwieście lampek i tutaj macie do wyboru ciepłe światło bądź kolorowe, również za niecałe dwadzieścia złotych i dwieście czterdzieści lampek za niecałe trzydzieści złotych i tu również jest wielokolorowe światło bądź bie-, ciepłe. Tutaj jest bardzo fajny zestaw, zobaczcie, lampki. W środku macie dwa metry takich sznurków i one kosztują piętnaście niecałe złotych i tu jest aż sto sześćdziesiąt lampek LEDowych. No, świetny zestaw. Obok jeszcze znajdziecie takie lampeczki, które dzisiaj znikały bardzo szybko. Ten łańcuch świetlny ma dwadzieścia diod, czyli, e, możecie kupić albo takie perłowe, albo srebrne kulki i kosztują niecałe pięć złotych. W tym roku, e, znowu jest, e, ten kalendarz, on już wiele razy był na promocji. W tym tygodniu również znajdziecie go w cenie promocyjnej. Kosztuje niecałe czterdzieści pięć złotych, a tu macie podgląd, co znajduje się w środku. I kochani, cudowne świece zapachowe. Mamy tutaj dwa zestawy do wyboru. Kosztują niecałe dwadzieścia złotych, ale zobaczcie, jak ładnie to już wygląda. Gotowe na prezent. W każdym tygodniu znajdziemy jakiś koc i w tym tygodniu mamy takie piękne, duże, grube. Tym razem tylko dwa kolory u mnie były, kremowy i taka zieleń. Kosztują niecałe siedemdziesiąt sześć złotych, ale naprawdę są bardzo przyjemne w dotyku i Wam na kolanie tym razem pokażę, jak one wyglądają.
Kolejna ciekawa rzecz to ten dyfuzor zapachowy. Słuchajcie, on jest z L E D-em. Kosztuje niecałe trzydzieści osiem złotych i macie tutaj dół albo szary, albo beżowy. No są przepiękne i sama zastanawiałam się, czy sobie nie kupić, bo pani tutaj brała i chwaliła, że miała podobny. Tutaj macie podgląd, co tutaj jest ciekawego. Mamy cztery opcje zegara, pojemność sto dwadzieścia mililitrów. No naprawdę bardzo ciekawy dyfuzor. I zobaczcie, kolejne świece zapachowe w szkle, tym razem takie duże. One są bardzo ładne. Ten zapach akurat do mnie trafił. dwadzieścia pięć złotych kosztują. I te szkła macie dwa do wyboru, albo taki właśnie brąz, miedziany taki, albo właśnie srebrny. I kolejne cudowne świece mają taki bardzo fajny drewniany knot. One ciekawie wyglądają, bo to są takie, wiecie, już ekskluzyw. trzynaście złotych, cena fajna. Ten pierwszy ładnie pachniał, a macie tutaj jeszcze dwa do wyboru i ten biały u góry. Tutaj akurat nie za bardzo mi pasował zapach, ale za to podoba mi się szkło. <laughs> No i znalazły się mini lampki, które kiedyś się zachwycałam. Znikały bardzo szybko z półek. Macie tutaj trzy kolory do wyboru, szary, srebrny bądź taki właśnie miedziany. I one teraz w promocji są za niecałe cztery osiemdziesiąt. Ogromny dy-, wybór bombek i za chwilkę wszystkie Wam pokażę. Każda bombka kosztuje niecałe cztery złote. I te domki znalazły się również w tym tygodniu w promocji. Kupicie je za niecałe dwadzieścia pięć złotych. Cudowne lampki LEDowe w szkle. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. W środku, w środku właśnie mają te lampki. Mamy dwa kolory szkła do wyboru. Kosztują niecałe dwadzieścia złotych. A tutaj jest przepiękny świecznik. Na podgrzewacze macie cztery miejsca, kosztuje niecałe trzy dyszki. No i oczywiście części do miasteczka świątecznego trzydzieści osiem złotych. Te zestawy świetnie znacie, pokazywałam Wam je wiele razy. Obok to jest po prostu cena hit, jeżeli szukacie czegoś nowego, to po prostu polecam Wam, ponieważ te zestawy za osiemnaście złotych są naprawdę w bardzo fajnej cenie i ten zestaw z tym kościółkiem jest rewelacyjny. Kolejna promocja, tym razem zestaw noży w bloku za czterdzieści niecałe pięć złotych. Również pokazywałam Wam go całkiem niedawno na kanale, tak więc tutaj macie podgląd, jak to wygląda i tutaj mm, mamy na przykład y, informację, że to jest drewno sosnowe, stal nierdzewna, tak więc bardzo fajny zestaw noży. W promocji również znajdziecie takie fajne półmiski do serwowania za niecałe dziewięć złotych. Świąteczne kubki, bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o kolorystykę, kosztują trzy złote w tym tygodniu. Mamy też w promocji miski oraz talerzyki i duże misy na sałatki na przykład. I za te świąteczne miseczki zapłacicie niecałe cztery złote. A za takie duże, gdzie możecie wrzucić pierniki, bądź sałatki, bądź chipsy dzieciom, cokolwiek, kosztuje niecałe dziewięć złotych. I jak widzicie, obok będą talerzyki, które też są prześwietne, kosztują niecałe cztery pięćdziesiąt. Te szklaneczki mają bardzo ładny świąteczny wzór i kosztują siedem pięćdziesiąt. No i co my tu mamy? Hicior ostatnich tygodni. Patrzcie, na desce mamy trzy mini takie słoiczki z przykrywkami drewnianymi, do tego są łyżeczki i za ten zestaw w tym tygodniu zapłacicie niecałe piętnaście złotych.
Mamy również świąteczne torebki na prezenty za dwa czterdzieści pięć i tutaj jest naprawdę bardzo duży wybór. W promocji również znajdziecie te pudełeczka na prezenty, też Wam kiedyś pokazywałam. Za niecałe sześć trzydzieści kosztują takie większe, a mniejsze niecałe cztery złote. I kochani, zestaw upominkami z dekoracjami. Przepiękny zestaw tutaj obok jest w trzech opcjach do wyboru. Kosztuje niecałe trzy osiemdziesiąt. W środku macie aż dwadzieścia jeden części i ten chyba najbardziej mi się spodobał. Kochane moje, czekam na Waszą opinię, jak Wam się podoba ten zestaw i czy byście go na przykład kupiły. Nie no, ten czerwony jeszcze też jest warty uwagi, bo naprawdę bardzo ładnie się mieni. Kochani, luksusowe kartki pokazały się również w sprzedaży w bardzo ładnej szacie graficznej i kupicie je za niecałe dwa pięćdziesiąt. Do wyboru macie naprawdę ogrom kartek i tutaj macie na przykład w takiej formie glamour, tutaj są bardziej takie trzy D obok, a tam jeszcze będą zestawy w pudełeczkach za niecałe siedem dwadzieścia. I ten zestaw też jest warty uwagi. Tutaj macie właśnie w pudełku luksusowe kartki świąteczne, które kosztują niecałe siedem złotych. I macie tu w środku dziesięć kartek bożonarodzeniowych wraz z kopertami. Kolejno znalazło się również coś do malowania za niecałe szesnaście złotych i przepiękny kuferek. Zobaczcie, jaki on jest piękny. On jest drewniany, osiemdziesiąt sześć części, kosztuje niecałe siedemdziesiąt pięć złotych. Obok znalazł się zestaw startowy do długopisów foliowych na gorąco i to jest bardzo ciekawy zestaw. Zobaczcie, jak to fajnie tutaj jest pokazane. Kosztuje niecałe dziewiętnaście złotych. A jeżeli szukacie taśmy klejącej, to teraz za ten zestaw zapłacicie cztery złote. No i zabawki, kochani. Zabawki, duży wybór, tak więc myślę, że jeżeli macie chłopca, to coś na pewno wpadnie Wam w oko. Dla dziewczynek za chwilkę też pokażę.
W tym tygodniu również są prześcieradła. Ja tą firmę kiedyś pokazywałam Wam szczegółowo. Musicie cofnąć się do mojego odcinka. Tam nawet pokazywałam składy, czytałam, co tutaj jest takiego fajnego. Tak więc macie za trzydzieści pięć złotych, za czterdzieści złotych, sto osiemdziesiąt na dwa. I kochani, taśmy LEDowe z pilotem. Można przepięknie podświetlić sobie czy dół łóżka, czy telewizor, czy ścianę. Tutaj macie, kosztuje niecałe czterdzieści pięć złotych. No jak macie małe smerfy, które lubią autka, to ten zestaw jest naprawdę w świetnej cenie. Kosztuje niecałe czternaście dziesięć, a macie tutaj pięć autek i są ciekawe. Duże zabawki również znalazły się w, w tym tygodniu. Zbliżają się święta. Macie taką fajną, e, śmieciarkę za czterdzieści pięć złotych bądź helikopter, który też jest bardzo ładny. Ale nie mogło zabraknąć auta i tutaj zdalnie sterowany taki pojazd jest za niecałe sześćdziesiąt złotych. No i oczywiście pani, która za mną weszła do sklepu, od razu wzięła ten kuferek. Jest przepiękny, ma bardzo ładne takie barankowe obicie. Mamy tutaj trzy opcje do wyboru, za chwilkę Wam wszystkie pokażę. Kosztuje niecałe czterdzieści złotych i powiem Wam, one są naprawdę przepiękne. Waga kasowa, jeżeli dzieci lubią się bawić właśnie w sklep, tym razem jest w promocji za niecałe trzydzieści osiem złotych. Zabawkowy wózek na zakupy, zobaczcie. Tadam! Dzieci mogą też się bawić właśnie w taki fajny sklep, że idą do sklepu, kupują, jadą z wózkiem. Za wózek zapłacicie niecałe dwadzieścia cztery złote, jest naprawdę świetny. W środku jest aż dwanaście części. I coś dla dziewczynek, zestaw do tworzenia biżuterii. On jest przepiękny, kosztuje niecałe trzydzieści złotych.
No i wracamy do nas, kochane panie, i mamy kapcie dwadzieścia osiem złotych w promocji. One już chyba kiedyś były, jak się nie mylę, nawet dwa tygodnie temu je też pokazywałam, bo pamiętam te właśnie różowe. One mają fajne futerko w środku i mają tutaj dodatek złotej nitki, która właśnie mm, mieni się tak, jakby był jakiś brokat. Fajne pompony i rozmiary to od trzydziestu sześciu do czterdziestu jeden. Te same rozmiary mają te kapcie, które są w tym tygodniu za dwadzieścia niecałe trzy złote. Mają tutaj z góry taki ściągacz. Ja ich wcześniej nie widziałam. Są bardzo miłe, mają przyjemne futerko na zewnątrz i tutaj macie trzy opcje kolorystyczne do wyboru. I kochani, bluzka z kapturem, niecałe czterdzieści złotych. Bardzo fajne. Tutaj mają takie delikatne paseczki szare. I tutaj miałam akurat zestaw M i L. Pokazały się też spodnie. Spodnie tutaj były u mnie aż trzy sztuki, więc pokażę Wam, jak to wygląda. Również kosztują niecałe czterdzieści złotych. Są to spodnie dresowe, mają dwie kieszonki, pasek, yy, i tu jest taka szeroka guma. Z boku akurat na tych spodniach jest taki pasek puszczony, gdzie jest panterka. Sukienki z tiulem za niecałe dwadzieścia złotych dla dziewczynek. Zobaczcie, jakie one są prześliczne. I tutaj też macie trzy akurat takie modele do wyboru. Rajstopy modelujące, tu już wiele pań je zachwalało, występują w rozmiarze od S do X L i kupicie je teraz za niecałe siedemnaście złotych. Kolejny raz mamy te same paznokcie w tygodniu promocyjnym. Macie tutaj trzy zestawy do wyboru. Kosztują niecałe pięć trzydzieści. I jakiś czas temu pokazywałam Wam ten organizer na kosmetyki do makijażu. Kosztuje teraz niecałe piętnaście pięćdziesiąt, jest bardzo ładny, a u góry ma wstawkę takiego szampańskiego złota.
Ta paletka króluje teraz na TikToku, bo jest taki duży wybór kolorów. W tym tygodniu zapłacicie za nią niecałe szesnaście pięćdziesiąt, a tam macie aż sześćdziesiąt sześć kolorów. I co hicior, słuchajcie, Swarovski zawitał do Action i macie tutaj do wyboru albo kolczyki z kryształkami Swarovskiego, albo łańcuszek. Za łańcuszek zapłacicie niecałe czternaście złotych, a za kolczyki jedenaście. I tutaj można dobrać sobie komplet, ponieważ i kolczyki, i łańcuszek mają te same końcówki. Do wyboru macie kolor złoty bądź srebrny. Bardzo fajny zestaw upominkowy. Tutaj macie w środku trzy części, który w tym tygodniu znalazł się właśnie w promocji za niecałe dwadzieścia złotych. Tu mamy żel pod prysznic i podwójną wodę perfumowaną dziesięć mililitrów i sto mililitrów. Kolejny fajny zestaw to jest właśnie w takiej metalowej choince. Z tyłu przykrywka właśnie wygląda tak. Kosztuje ten zestaw niecałe siedemnaście pięćdziesiąt i jest idealny na prezent. To jest hicior, musujące okruchy do kąpieli, niecałe osiem pięćdziesiąt i możecie tutaj wybrać sobie albo różową wersję, albo taką właśnie niebiesko-fioletową i powiem Wam, no one są świetne i kolejny raz żałuję, że nie mam wanny, bo pewnie bym je kupiła i zobaczyła, jak to w ogóle, e, w tym się, e, czuję. Tutaj jeszcze w promocji mamy zestaw takich malutkich kul, e, trzy rodzaje do wyboru. Akurat nie było ceny, myślę, że też niecałe dziesięć złotych. Zestaw upominkowy z balsamem do ust. Zobaczcie, jaki fajny zestaw. Macie tutaj sześć aż zapachów i kosztuje niecałe dwanaście złotych. Kremy do rąk za niecałe jedenaście złotych, sera za niecałe siedem pięćdziesiąt i tutaj mamy podkłady nawilżające siedem niecałe pięćdziesiąt. Ja już pokazywałam Wam tą serię wielokrotnie, ale to jest, e, godne polecenia. Mamy tutaj nawilżającą bazę pod makijaż. Powiem Wam, że już wielokrotnie tutaj panie mi ją polecały. Jak skończę swoją, to może i Skuszę się na nią i dam Wam znać. Coś dla panów również mamy w tym tygodniu. Dezodorant w sprayu Adidas, osiem złotych. Ja akurat jeszcze jestem chora, więc nie powiem Wam, który jest najładniejszy. Mam nadzieję, że macie swoje ulubione zapachy, że Wam się odcinek spodobał. To by było na tyle. Dziękuję Wam ślicznie za poświęcony czas. Mam nadzieję, że spędzicie ten dzień w miło. Życzę Wam zdrówka na te chłodne dni. Dziękuję Wam pięknie za, za wszystkie subskrypcje, nowe osoby. Witam bardzo serdecznie na kanale. Dziękuję Wam za piękne komentarze. Zostawcie serduszko, jeżeli oglądacie mnie pierwszy raz, dwa, jeżeli częściej. I koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, bo ten filmik wtedy może polecić do większej ilości osób, za co też dziękuję. Kochani, obiecane moje D I V będzie na pewno jutro, ponieważ jeszcze muszę dograć jedną rzecz, bo to wykonanie musi być na czymś, ale to już nie zdradzę. Tak więc, kochani, więc napiszcie koniecznie, co Wam się spodobało w tym odcinku, co kupiliście sobie ostatnio, co byście chcieli oglądać. Trzymajcie się ciepło, do następnego odcinka. Pa!